Witam was serdecznie, ja jestem Bardoszuk, a w dziesiątej części Kronik chciałem zrobić coś nowego i myślę, że to będę robił co dziesiąty odcinek. To będzie taki skrót y, odcinków od jednego do dziewięciu, jakieś tam śmieszne historie czy jakieś ważne rzeczy. Mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba. Y, zapraszam do wyrażenia swojej opinii w postaci komentarzy. I cóż, jak wam się spodoba, zostawcie swoją łapkę w górę i do zobaczenia w Hurtworld.
Chodź.
<laughs>
No on.
No to daj mu się zabić, nie uciek.
No jak debil mnie nie trafia jebany, co ja mam stać i się mu dać zabić?
<laughs> Podejdź bliżej trochę, podejdź bliżej.
No właśnie.
Patryk, wceluj się w drzwi od domku.
Daj giwerę, daj mi giwerę.
Nie. Teraz go.
Daj, daj, daj. Daj. Pożycz na chwilę.
Ej, ja mam inne pytanie, czemu nie mogę przybliżyć celownika od broni? Pogowało chyba. A mogę strzelić? Ej, no nie mnie!
To nie będę strzelał, chodź, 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 chodź.
Nie zabij mnie, kurwa, nic nie mam.
Schowaj siekierę, schowaj siekierę.
Ja już nie żyję, kurwa, zabiłeś mnie.
Już.
Przez ciebie zabiłem swojego kolegę, bo myślałem, że to ty.
Sorry.
No właśnie, kurwa, nie? To co mi dasz za to?
Co ci mam dać za to?
Nie wiem, zatańcz ładnie.
<laughs> A to Polak?
Dobra.
No. I śpie... Ma, masz zatańczyć coś i śpiewać. I śpiewaj.
Może jeszcze ci obciągnąć.
Nie, nie, spoko, śpiewaj.
Zbierz amunicję.
Tylko zaśpiewaj coś.
Nie umiem śpiewać, sorry.
No bo cię zabiję, jak nie zaśpiewasz.
To bij.
Dobra, chuj tam, no. Nie, nie.
Dawaj, strzelamy do nich.
Gdzie oni są, Patryk?
Widzą mnie! I kurwa, fajnie, żeby...
To ja jestem.
Czemuś ty mnie zabił z krzaków, kurwa, debilu? Jak ja to do tamtych strzelałem, kontenery jesteście?
To. Na samym początku.
W których kontenerach?
W tych drugich. Po jak wyjebał!
Ło.
Gdzie on poleciał? Kurwa, coś ty zrobił!
Dobra, widzę was.
Już drugiego tak wyjebał, nie?
Co za ty? Jak ty go tak wyjebał? Hello, my friend. Hello. How are you, my friend? Jeszcze nie. No co ty z nią zrobiłeś, kurwa? Ja go zagadam. Hey, my friend, look at me, look at me, look at me. Ej, on nie ma brody! Rzucaj mu. Dobrze, dawaj, kurwa, spierdalał. Dawaj, kurwa.
Ja pierdolę.
Jaka jazda. Hama, hama, hama. Nie strzelaj jeszcze.
To nie ich!
To nie ich chałupa, kurwa. Ja pierdolę, ale ząg. Biegnij dalej, Patryk. Patryk, biegnij, bo ci jebnę.
Ej no. Już zaraz będę.
Ty lagi są jak chuj, ty.
No.
To mnie kurwa strzela!
No bo-
Debile jebane!
Szybko!
To nie ta baza!
Jak nie ta, kurwa! Jak nie ta!
Tak!
Uciekają!
Chodźcie, uciekają samochodem, chodźcie szybko!
Chodź, chodź, chodź.
Pa jak tyka, pa, pa jak tyka, patrzcie jak
Ole ją wyjechał.
To jeszcze mnie ktoś.
tyka, ej, patrzcie jak tyka!
Patrz, cicho.
Kurwa, w złym miejscu żeś to podłożył.
Dobrze, mówiłeś, że w tym rogu, kurwa, wcześniej na rozpoznaniu.
Uwaga, biegamy.
Nie, nie rzucaj, chodź. Chodź tu szybko, wstawaj tam, chodź, wstawaj. To jest kolega Kowal. Wstawaj tam, wstawaj tam. Nie, no kurwa, ustawcie się!